Moje mrówki mają pleśń w probówce. Ostatnio formika dostała ode mnie mącznika, którego wciągnęła w głąb probówki. Początkowo zlekceważyłem to zachowanie, licząc na to, że mrówki go zjedzą. Dziś niestety zastał mnie widok pleśni. Z punktu widzenia hodowcy jest to poważny problem, da się go jednak rozwiązać, przesiedlając mrówki. Będzie to też świetna okazja, żeby pokazać Wam, jak ja przesiedlam mrówki, gdy potrzebuję, aby przebiegło to szybko. Najpierw usuwam z probówki wszystko, co może stwarzać problem i do czego mam dostęp. Teraz podłączam czystą probówkę za pomocą wężyka. Moje probówki mają 16 mm średnicy, więc używam wężyka 14-15 mm. Teraz, pod probówkę, z której chcę przesiedlić moje mrówki, podkładam matę grzewczą dla gadów i daję termostat na full. Pozostaje czekać, aż mata się rozgrzeje do maksymalnie 30 stopni. W czasie nagrzewania mrówki zaczną stopniowo badać świeżą probówkę. Do momentu, aż zaczną wszystkie się przesiedlać. To też dobry moment na obserwację. Udało mi się zaobserwować i nagrać, jak jedna robotnica wynosi drugą ze starego gniazda. To bardzo ciekawe zachowanie. Pamiętajcie, że mimo iż jest to szybki sposób na przesiedlanie, może to potrwać nawet kilka godzin. Mi zajęło to około 2 godziny, a i tak mrówki utknęły w wężyku. Dla mnie to nie jest problem, ponieważ ta kolonia zostanie podłączona do portalu probówek, więc wężyk się przyda. Na dziś to wszystko, do następnego razu.